Rzuć mi kobla,
Co?
Chodź, chodź, idziemy na skargę, idziemy na skargę,
wykołuję się.
Dobra, dawaj.
chodź. Idziemy na skargę.
Klep mnie, klep mnie. Bij mnie, bij mnie. Ale zaraz padnę. Ale nie bij mnie.
Ej, bo wy wszyscy, ej, K N naprawdę się na was wkurzył, człowiek
O.
Oj!
zaraz...
O, Bozena dostał, Bozena dostał, jest w końcu.
Zaraz wszyscy te bany
Ale
Pedała zbanował.
możecie wyłapać.
za co ty?
Ale dlaczego?
Nie wiem, ale właśnie, że macie się nie, macie się nie zabijać,
Czekaj. Ja też pójdę na skargę, chodź wyżej.
Ale on nie
macie się...
Wyjeb...
ostrzegał, on nie ostrzegał.
Wyjebane mam w to.
A to, bo, no nie wiem, Madrista nie, ale Bobik tutaj był, podobno wam mówił.
Ale je, jest to w regulaminie czy coś?
No właśnie.
Nie wiem, ale oni sobie coś wymyślili.
Nie ma czegoś takiego wyjebane, to dostaną tam. Wyjebane w nich.
U S K YouTuber, cała gildia poleci.
Mi te nic tam na
Ja
Niech leży.
T S-a.
też chcę, bo czekaj, ja idę klepać was.
Kto teraz dostał?
<laughs>
U S K, a dalej jest na serwerze.
Ja dostałem, ale nie na ten nick, nie na ten nick. YouTube, Lezka youtubera napisał, a nie youtuber.
No nie klep mnie Samarka, ty śmieci.
Imbecyl.
Imbecyl.
Pana, jak będziesz miał zobaczyć. Nie, mi, mi teraz lubię.
Pierdalaj ode mnie.
Won, kurwa.
Nie.
Nie umiem banować, ty.
Ale o chuj im chodzi, ty.
Ja cię kręcę YouTube.
O, dostałem. Na zawsze. Nie.
Tak nie.
Serio?
Dostałem bana za y, klepanie własnej gildii. Perma na easyhc. Gratuluję serwerowi. To się ceni.
Co ty to powiedziałeś na odcinku?
<laughs> Co?
Powiedziałeś to na odcinku?
No, nagrałem to. Ja to sobie wrzucę.
<laughs>
Polecam.
Mi tam weź ich tam, kurwa, rozpierdol.
Dostałem perma za klepanie swojej gildii. No, kurwa. Znaczy cała gildia dostałem, to polecam.